W Mindboxie wierzymy, że źródłem innowacji, innowacji są ludzie. To ludzie e, u naszych klientów, to ich pracownicy generują wartość dodaną, generują nowe pomysły, generują innowacje i zmiany w organizacjach. My staramy się uwalniać energię ludzi poprzez automatyzowanie najbardziej żmudnych i powtarzalnych czynności. Stąd mamy trzy główne linie biznesowe. Linia zajmująca się automatyzacją procesów biznesowych w oparciu o rozwiązania R P A, linia automatyzująca procesy produkcyjne w oparciu o systemy E R P, zwłaszcza firmy Epicor. I trzecia linia, która zajmuje się automatyzacją procesu wytwórczego i dystrybucji oprogramowania. Oprócz tego również wybieramy i pomagamy naszym klientom w pozyskiwaniu najlepszych i największych talentów na rynku. Tą działalnością zajmuje się praktyka Mindworkers. W prowadzeniu działalności zawsze kierujemy się wartościami. Do zespołu pozyskujemy ludzi, którzy dzielą z nami wartości, o które, które wyznajemy. Jest to dla nas bardzo ważne, dlatego proces selekcji kandydatów opiera się nie tylko na wyborze tych, którzy mają odpowiednie kwalifikacje, chociaż oczywiście również, ale przede wszystkim na tym, żeby ludzie dzielili z nami nasze wartości, które wyznajemy. Prezes uwielbia podróżować. Tak naprawdę moim marzeniem jest odbyć podróż dookoła świata. Podczas wakacji biorę rodzinę, dzieci, bierzemy plecaki i podróżujemy jako backpackersi w różnych dziwnych zakątkach świata. Moment, gdy nie mam urlopu, gdy nie mam wakacji, wówczas zazwyczaj e, uprawiam różnego rodzaju sporty, przede wszystkim rower, tenis, e, bieganie, e, chodzenie po górach.